Aleksander Jeziorski, sporty-walki.org. Z nami Damian Majewski. Damian, chcę mieć do Ciebie kilka pytań.
Mhm.
Przede wszystkim bardzo Ci dziękuję po raz kolejny, że zdecydowałeś się na tą rozmowę. Czy mógłbyś mi powiedzieć, jak wyglądały Twoje przygotowania do walki ostatecznie odwołanej z Łukaszem Parobcem?
Jak wyglądały te przygotowania? No powiem tak, my tutaj z Łukaszem Parobcem mieliśmy taką cichą umowę, bo też kibice do nas pisali, prawda, żebyśmy zrobili walkę w stójce, bo Łukasz twierdził, że właśnie lubi się bić, tak samo no, lubi się trochę ponapieprzać w tej stójce, ja tak samo, więc zrobiliśmy sobie taką cichą umowę. No, przygotowanie było głównie stójkowe, no jak najbardziej też robiłem zapasy, robiłem parter, ale no nie przystawiałem do tego jakiejś dużej wagi i bardziej skupiłem się na stójce, ponieważ, tak jak mówiłem, chciałem na tej gali dać to, czego kibice oczekują, prawda, tej krwawej walki, nie wiem, <laughs> żeby tam zęby leciały, prawda, łuki pękały. Oczywiście żartuję, ale chcieliśmy naprawdę pokazać się z jak najlepszej strony i bardzo żałuję tej walki. Naprawdę bardzo żałuję, bo nie dosyć, że przez ten czas <laughs> mega polubiłem Łukasza, naprawdę jest mega fajnym gościem. I ten, no i przede wszystkim właśnie tak jak mówię, no chcieliśmy dać tą dobrą walkę, prawda? Chcieliśmy dać tą dobrą walkę, pokazać się jak najlepiej, czy ja, czy Łukasz. No i właśnie tak to wygląda. No trochę żałuję, ale co? Nic, no mam nadzieję, że coś odleszę, to nie uciecze, że Łukasz cały czas jest chętny i jeszcze będzie nam dane się spotkać.
No ja przyznam, że też mam taką nadzieję. A właśnie co do takich większych szczegółów, czy mógłbyś powiedzieć, bo myślę, że mnie to, znaczy na pewno mnie to interesuje i na pewno bardzo wiele osób, w jaki sposób przygotowujesz się do walki w stójce przy tak dużej różnicy warunków fizycznych?
Mhm.
Bo to jest nie tylko ładnych kilkadziesiąt kilo różnicy, ale też wzrost, prawda?
Tak, owszem, jak się przygotowuję tak samo. Tutaj nie ma jakiegoś głębszego planu. Łukasz jest mańkutem, prawda? No to troszkę zmieniłem swoją taktykę. Bardziej chciałem go ucelować prawym, teraz to już będzie <laughs> wiedział, na co się szykować, ale wiadomo, jak jest w walce, prawda? Może to wiedzieć, a tak prawdę mówiąc, przychodzą nerwy, przychodzi wszystko i zapominam o takich rzeczach. Ogólnie to się nie zmieniły, no. Ogólnie treningi pod sporty takie uderzane bez rękawic są troszkę inne, ponieważ się inaczej bije, inaczej składa do ciosów, te ciosy są krótsze, nie trzeba tyle siły też w ciosy wkładać, prawda, no bo dostanie się z gołej pięści, no to czuć tak czy inaczej, więc troszkę się różnią, ale typowo pod Łukasza nie robiliśmy nic specjalnego, no. Trenowałem tak jak zawsze, czyli pełen, pełen ogień. <laughs>
A takie kwestie właśnie alternatywnych treningów, to znaczy na przykład czy robiłeś dodatkowo ćwiczenia jakieś siłowe do walki?
Nie, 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 właśnie zupełnie nie robiłem, ponieważ no, tak jak był problem z tym koronawirusem, w sumie to chyba jeszcze nadal jest, nawet nie wiem, bo już maseczki nie noszę, ale tak i niestety u nas w klubie no, nie ma sprzętu siłowego, więc nie mamy jak trenować właśnie na siłowni, nie mamy jak tych rzeczy siłowych robić, więc ja zupełnie tutaj nic nie robiłem, tylko i wyłącznie sporty walki, no jedynie tam z Piotrem Kurowskim to na ostatnie 2 tygodnie dołożyłem parter, prawda, ponieważ no wiedziałem, że może tak wyjść, prawda, no bo to nawet jak się z kimś umawia, no to walka jest walką, prawda, można się umówić z kimś na stójkę, ale tutaj mamy jednak parter, więc no musiałem być w jakikolwiek sposób przygotowany, jak widać byłem słabo, <laughs> ponieważ no Czarek to chwilę moment mnie poddał, no ale mówię, no zrobił to mega profesjonalnie, naprawdę zajebiście złapał. Ja nawet się nie zorientowałem, kiedy już miałem tak wpięte, że po prostu naprawdę no nie dało rady nic zrobić. No, siłowałem się z całych sił. Wiedziałem, no, że gdybym mnie klepnął, to już po prostu tam już odpływałem, więc tak to właśnie wyglądało.
Chciałem jeszcze zapytać o nadchodzący turniej Lethwei, który jest planowany na 2021 rok. Czy planujesz w nim wystartować? Znaczy, bo jesteś zawodnikiem, który lubi stójkę, prawda? I to byłoby takie...
Tak. Mhm. Jasne, że tak. Pewnie, ja to już jak trenerowi, <laughs> no w ogóle tutaj trener to mnie nawet nie musi pytać, bo w sumie to on mnie nawet nie zapytał jeszcze, ale no on wie, że ja tam jestem, no ja uwielbiam sporty stójkowe, bo i jeszcze Lethwei, to jest taka kolebka, od czego my zaczynaliśmy, prawda, trenerowi już od dawna bardzo się to podobało, bardzo nas wdrążał w to, więc ja wiem, że to jest trenera marzenie, żeby zrobić taką galę, nas do tego szykuje i ja mu chcę w tym pomóc i przede wszystkim sam wystartować, ponieważ stało się tak samo to moim marzeniem, bo zaraził mnie tą pasją, naprawdę zaraził mnie tą pasją na gołe pięści, no jest właśnie jeszcze Lethwei, gdzie można z główki pociągnąć coś, no super, naprawdę, jest to bardzo realne do normalnej walki, takiej jak na ulicy, a no po to trenujemy sporty walki, żeby właśnie jak najbardziej porównać taką walkę do walki ulicznej, ale no przynajmniej ja, nie wiem jak inni, przynajmniej ja. No ale tak, z pewnością. W ogóle tu nawet nie musi się mnie pytać, to on wie, że ja już jestem na tak, no. Jeszcze w Muay Thai, no to super, no po prostu będzie mega i to będzie pierwsza gala chyba w Polsce w ogóle zrobiona Lethwei, więc biłem się na pierwszej gali ogólnie w Polsce na gołe pięści, teraz się będę bił na Lethwei, no nie, super, naprawdę, no jestem mega podjarany, no tak jak mówiłem i dzięki tym sportom w ogóle wróciły mi chęci do trenowania, bo szczerze mówiąc, już mi się odechciało, no nie za te pieniądze, prawda, ja wiem, że mistrzem świata nie będę, ponieważ ja mam tysiące innych rzeczy jeszcze do roboty, no nie skupiam się na treningach tak w 100%, nie poświęcam ku temu życia, ja się tym bawię, tak jak mówiłem, ja się tym bawię, lubię się ponapieprzać i no i właśnie tak.
A teraz no naprawdę, no wkręciłem się na maksa. Jest to super, ja już powiedziałem, ja się tylko biję już, ja już nie biorę żadnych walk MMA, no chyba że zapłacą mi <laughs> naprawdę dobrze, albo nie wiem, albo Fame mi zaproponuje, bo tam mam jednego pana tańcule, który powiedział, że leje 120-kilowych ochroniarzy, a jestem przekonany, że mu wpierdolę, ja 75-kilowy ochroniarz, bo też stoję na bramkach, więc tą walkę chętnie bym wziął w MMA, ogólnie no tam bym chętnie zawalczył, bo fajna gala, no przede wszystkim dobrze płacą, no czego więcej chcieć, prawda?
Czy nie ma nic przeciwko wystąpieniu na takiej gali, prawda? Na Fame
Nie, jasne, to jest normalna gala. No ja to tak tłumaczyłem, kurde, dużo ludzi mówi, że mają problem do tego Fame MMA, no bo ponieważ tam nie są zawodnicy, ale kurde, a jak piłkarze z grupy tam z trzeciej, czwartej ligi grają, no to mogą grać, no mogą, nikt im tego nie zabrania, nikt ich nie krytykuje, to czemu krytykować tamte osoby? A właśnie ja byłem bardzo przeciwny temu na początku, bo była tam patola, prawda? Oni no, z tego sportu to zrobili po prostu na początku pośmiewisko, ale później, gdy zobaczyłem, że ci ludzie naprawdę ku temu życie poświęcają, czy no tam o Kasjuszu to już nie trzeba mówić, no bo Kasjusz, no to sportowiec to już tam od lat był, prawda? No a właśnie, a co do reszty tych zawodników, no to naprawdę jak ja ich kojarzyłem z internetu, z jednej wielkiej patologii, prawda, jak oni chlali, no najróżniejsze rzeczy tam robili, a potem patrzę, a oni naprawdę się wzięli za sport, zaczęli zapieprzać, więc taka gala no naprawdę otwiera nowe furtki dla wielu ludzi, prawda? <laughs> Zmieniło życie, po prostu zmieniło życie, nawet ten bonus BGC, no przecież ja go pamiętam tylko z filmiku, gdzie on się zażygał, prawda? Ja go z tego kojarzyłem, no jak tam ten Pakol nagrał z nim, prawda? Jakiś ten filmik. No to ja go kojarzyłem jako zażygańca, a teraz, no to naprawdę, no to jest gościu, który no nie jest talentem, nie oszukujmy się, prawda? Ale ku temu poświęcił życie, więc u mnie już zdobył dużo szacunku. Dlatego mi się mega to podoba, naprawdę. Mega mi się to podoba i oni szanują zawodników, wiedzą, ile my zdrowia poświęcamy, prawda? I za to tak samo płacą, no. Więc ja jestem tutaj jak najbardziej na tak i bardzo się cieszę, że jest taka organizacja, bo jeszcze przede wszystkim oni pomagają nawet na amatorskich zawodach MMA, na Almie, prawda? Dofinansowują to wszystko, więc naprawdę powinni ludzie, którzy mają jakiś do tego problem, to po prostu siedzieć cicho, bo dużo dobrego też robią. No.
Mhm. A skoro wyrażasz największe chęci walką właśnie w stójce, na przykład na Fame MMA, pomyślałeś na przykład kiedyś, że, czy chciałbyś...
Na Fejmie w MMA normalnie bym zawalczył.
Mhm. I czy na przykład myślałeś kiedyś o zrobieniu walki na Fame MMA na zasadach tajskiego boksu, tak jak jest w organizacji One, na zasadach tajskiego boksu, ale w małych rękawicach.
Ja im w ogóle proponowałem, ja jak byłem na Fejmie teraz z Kasjuszem i właśnie gadałem z boksem, Chwilę sobie pogadaliśmy, to ja im w ogóle zaproponowałem, żeby oni walkę na gołe pięści zrobili, ale no powiedzieli, że nie, no bo już chcą typowo iść w sport, prawda, no to jest Fame MMA, prawda, typowo to jest gala MMA, więc już chcą tam iść. Więc ja myślę, że jestem za cienki w uszach, żeby mi takie walki dawali, prawda, ale no na pewno fajny pomysł, no mi się podobało to, że i tam był boks, i było K1, no bo tak jak mówię, oni trafiali do każdego fana, tak, no nie wszyscy lubią MMA, no nie wszyscy lubią, jak się faceci przytulają, więc dla każdego coś tam się znalazło, no i według mnie to jest fajne. Jakby chcieli jeszcze na gołe pięści zrobić, ojejku, no to ja już bym był po prostu w niebo wzięty, no to już tego co tych ochroniarzy 120-kilowych składa, no to już w ogóle bym miał z nim fajną zabawę.
Przed walką na wotore wydarzyła się pewna sytuacja. Jeden z zawodników, trochę to wyglądało, jakby chciał ciebie sprowokować do walki i z tego, co ja widziałem, potem po walce swojej ten zawodnik przyznał, że on jest zawodnikiem właśnie stójkowym, że on się specjalizuje w boksie. I na swoich relacjach na Instagramie wyraziłeś chęć zawalczenia z nim, prawda?
Hmm? Tak, jak najbardziej. Ja już tłumaczę, jaka to była sytuacja, bo widziałem też tam w komentarzach ludzie pisali, prawda, bo na przykład pod moim wywiadem, że to była ustawka. Słuchajcie, tak, to była ustawka, jasne, że tak, bo ja oglądałem ten filmik później i no tak jak mówię, ten gościu zrobił to specjalnie, prawda? Naoglądał się pewnie gal <laughs> Fame MMA czy innych, no i zrobił to specjalnie, no myślał, że zabłyśnie tym. Z tego co widziałem, no nie zabłysnął, a troszkę nawet i z falą hejtu się spotkał, ale powiem tak, na początku byłem delikatnie zdenerwowany, ale później mi przeszło, bo tak mówię, przede wszystkim trochę ludzi to obejrzało, fajnie podkręcił publikę, więc dostał liścia jeszcze, więc super, no też mi tam trochę zrobił, tam mnie odepchnął, no powiem szczerze, że się nie spodziewałem, <laughs> prawda, i tak mnie strzelił w mostek cham, że no poczułem, to nie powiem, poczułem, dlatego tak też trochę mnie te emocje podniosły, no i dostał listwę za to. Ale mówię, nawet spoko, że to się działo, fajnie podkręcił towarzystwo, tylko jeszcze kurde, jeżeli chciał podkręcić, mógł się nie śmiać na końcu filmiku, bo ja potem zobaczyłem, właśnie ja zobaczyłem ten filmik, mówię, sobie obejrzę, prawda, no co ten przygłup zrobił, ja patrzę, on się śmieje na samym końcu, mówię, kurde, no to już jak pod publikę to robi, to mógł chociaż zgrywać kozaka do samego końca. No ale spoko, no chciał, zrobił, fajnie, <laughs> nie wiem, no jak mu się podobało, spoko. Ja powiedziałem, tak jak właśnie powiedziałem na Instagramie, bo on chciał tym wymusić walkę ze mną, prawda? Nie wiem, czy na organizacji chciał wymusić, czy na mnie. Na mnie to tam nie wymusi, no bo ja powiedziałem, że ja mogę z nim zrobić, jeżeli on podejdzie Pójdzie na moje warunki, czyli że zrobimy samą stójkową walkę, ponieważ no, on mnie wyzywa, prawda, ja mówię, on mnie wyzwał, bo prawdopodobnie chciał walki albo po prostu mu się spodobałem, bo <laughs> są dwa warianty, więc parteru nie chciałbym z nim robić, jak mu się podobam, bo no, domyślają się ludzie pewnie, dlaczego bym nie chciał tego parteru zrobić. No, bo jednak wolę kobiety, a przede wszystkim mówię, to jakby chciał to na moich warunkach, żebyśmy zrobili taką walkę, jak ja chcę. Mówi, że boksuje, okej, ja mogę z nim nawet w samym boksie. Najfajniej to by było, ja bym chciał w samej stójce, żebyśmy się bili. Ale nawet jestem godzien pójść z nim na taki warunek, że trzaśniemy sam boks. Na wotore nie ma rund, więc jest jedna runda do końca, więc nie ma tego, że runda się skończy, rundy się skończą i walka pewnie będzie na punkty. Nie, tutaj musi być ktoś znokautowany, więc jakby chciał, to okej, to nie ma problemu, chętnie, chętnie z nim wezmę w samej stójce i będziemy się prali do samego końca. Jeżeli tego chce, to będzie to miał. A jeżeli chce się przytulać, no to sorry, no tak jak mówiłem, ja lubię dziewczyny, więc no nic z tego nie będzie po prostu. I na ten temat, no. Tego gościa, a pewnie sprawa i tak ucichnie, bo on nic tam nie mówił. Ja już powiedziałem, że ja mogę mu wpierdolić po prostu w samej stójce, ale nie było żadnego odzewu. Trudno, no. Mówię, to takie napompowane to było z jego strony, że ja nie potrzebuję takiej walki, wolałbym bardziej sportową, ale mówię, jakby chciał, sama stójka, jedziemy do samego końca, trzaskamy się po prostu do oporu. Taki jest mój warunek.
No, ja to bardzo chętnie obejrzę.
Ja też, oj, bardzo chętnie. Jeszcze na same pięści super by było, po prostu naprawdę mega. No ręce, nogi, no ogólnie samą stójkę moglibyśmy zrobić, ale no bo tak jak mówię, no powiedziałeś, że on tam boksuje, tak? Okej, ja się zgodzę nawet na warunek taki, że w samym boksie, nie ma problemu, no. Więc bardzo chętnie bym z nim to wyjaśnił. No przede wszystkim, no, że właśnie w taki sposób chciał zabłysnąć, no dlatego mówię, no jeżeli chce zabłysnąć, to proszę bardzo, nie ma problemu, no. No ale myślę, że chyba nie, no jakoś nie wpłynęło to tak na ludzi, żeby jakoś strasznie chcieli zobaczyć. Ale jakby chcieli, dawajcie znać do wotore, nie ma problemu. W samej stójce wezmę walkę.
Zauważyłem pewną rzecz w czasie twojej walki z Cezarym Oleksiejczukiem. Powiedz mi, czy to, że na wotore nie ma ścian klatki ani lin, jak w ringu, myślisz, że to ma duży wpływ na walkę w stójce?
W stójce? Kurde, ciężko mi powiedzieć, no tam, no tak jak było widać na przykład po mojej akcji, no to tam ja wszedłem jedną akcją i Czarek tam, no wypadł po prostu z tego. No ciężko mi powiedzieć, co by było, jakby były liny, tak, no może by się zatrzymał, może ja bym dalej jeszcze kontynuował swoją akcję, ale ciężko mi powiedzieć, no myślę, że chyba nie, a wręcz to ma właśnie taki swój fajny klimat, prawda? No bo ringi widzieliśmy, klatki widzieliśmy, maty jeszcze nie było, więc spoko, nie, myślę, że fajnie, no myślę, że fajnie.
No nie wiem, szczerze mówiąc, no nie mam pojęcia, co mam ci powiedzieć. Mi w żaden sposób to po prostu nie przeszkadzało, naprawdę. Czy tam jest, że to jest mata. Broń Boże, no na poprzedniej gali, no szkoda trochę, no bo zostałem wypchnięty, prawda, no mówię, żeby przynajmniej tam Marek mi wpierdolił tak jak Czarek, <laughs> czyli żeby mnie po prostu poddał, tak, czy nie wiem, czy by mnie dobił w parterze, okej, fajnie, no ja bym się przyznał, tak, wygrał ze mną superancko, wielkie gratulacje, ale to wypchnięcie taki niesmak trochę zostawia, no niesmak i niedosyt tego, że no tak jak ja mówiłem, ja to traktuję wszystko jak solówę, prawda, <laughs> tak jak na ulicy, no ja dlatego też nie mam problemu z kategorią wagową ani nic, no bo no ja stoję na bramkach, tak, no nie pytam się chłopa, gościu, ile ważysz, bo cię będę zaraz wyprowadzał, no tylko biorę pacjenta, takiego wyprowadzam na przykład. A no i tam nie ma kategorii wagowych. No ja to porównuję do takiej walki, no bo no nie oszukujmy się, to jest taka soluwa, prawda? Nawet się tam śmialiśmy, właśnie z Klaudią gadałem, z Sykułą, i ona właśnie mówiła, tak gadaliśmy, jak traktujemy tą walkę, ja jej mówię, że ja to traktuję jak solówę i ona się śmiała, że ona właśnie tak samo, że ona się czuje normalnie, jakby na solówę jechała z kimś, no. Więc dla mnie takie rozstrzygnięcie walki to jest tak, że albo przez poddanie właśnie, albo przez wypchnięcie, przez wypchnięcie, co ja gadam, przez knockout, a nie przez wypchnięcie. Ale super skasowali to teraz, więc na pewno będą ciekawsze te walki tylko i wyłącznie.
W jednym z wywiadów powiedziałeś o tym, że w czasie pierwszej edycji Wotore odczułeś lekką presję, taką otoczenia związaną z odzewem na walkę twoich znajomych i w ogóle twojego otoczenia. Czy czułeś taką lekką presję teraz też?
No, ja powiem szczerze, że ja ogólnie jestem taki, że się strasznie denerwuję. Ja bardzo, no ja ogólnie <laughs> jestem mega wstydliwą osobą i może tego nie pokazuję tak, no bo staram się właśnie tego nie pokazywać, ale no ale tak jest. No, osoby, co mnie znają, no robiło ze mną dużo osób, no dużo osób ze mną i sparowało, trenowało kupę lat, no wiedzą, że ja nawet na walkach nie pokazuję swoich połowy umiejętności. No strasznie się stresuję, ja zawsze mam, że będę, <laughs> naprawdę przysięgam, miałem w głowie, no teraz to już troszkę staram się o tym nie myśleć, ale że tak, że pójdę na walkę, dostanę w dziurę, padnę i będę w top 10 nokautów na YouTubie, prawda? <laughs> I do końca życia będzie się za mną to ciągnęło. No ale no, do tej pory jeszcze tego nie było, już mi troszkę ta presja przeszła, no ale tak, no bardzo duża jest, naprawdę. Jak gdy wiemy, że na przykład tak jak ludzie mi na Instagramie pisali, którym zajebiście dziękuję, naprawdę, że są ze mną, naprawdę wiadomości było od cholery, no gdzie mi jest tak miło po prostu, ale nie powiem, no tworzy to na mnie taką presję, że ja po prostu wychodzę potem do walki taki obsrany, że głowa mała, no i wcale to nie pomaga, no ale co, no niestety, na przykład w tej walce było super, naprawdę czułem presję pod względem kibiców, tak, no bo wiedziałem, że mi kibicują, że bardzo dużo moich znajomych będzie to oglądało, I czułem tą presję, ale nie też taką, jak jest na galach normalnych, ponieważ nie było tam kibiców, więc troszkę bardziej wyluzowałem, ale no nie też aż tak, jak powinno być, no to tak jak było widać na walce. No. Też trochę inaczej miałem pracować, oczywiście poszedłem po swojemu, no mówię, no odcina mnie trochę i no trzeba z tym walczyć, no niestety trzeba z tym walczyć. Każdy, kto sportów walki liznął, wiedzą, że są zawodnicy tacy, że są kozakami na treningach, a w walkach im nie idzie, a są też tacy, że są, jakby to nazwać, no leszczami na treningach, a w walkach im idzie zajebiście, prawda? Więc no to ja jestem z tych, co <laughs> niestety się wypalają. Ale no ale co, no jest coraz lepiej i no mam nadzieję, że będzie z gali na galę coraz fajniej, coraz lepiej i będę mógł dawać te widowiskowe walki, no bo tak jak ja mówiłem, ja lubię, ja mam styl, no tak jak, nie wiem, ktoś tam śledzi mnie na Instagramie czy coś, mój boksowania to jest pełna wymiana, no, <laughs> czyli zresztą tak jak widać po mojej twarzy, no lubię przyjąć, lubię oddać i takie walki też chciałbym toczyć, bo wiem, że tak jak ja z roli fana, ja najbardziej takie walki lubię oglądać, prawda? Tak jak moim najulubieńszym, chciałem powiedzieć, moim ulubionym zawodnikiem było zawsze Wanderlei Silva, gdzie teraz jest Justin Gaethje, no ja jestem jego takim fanem, oni wpadają, pełna mielonka, no i to jest to, co ja lubię oglądać w sportach walki i no ja chcę dlatego też takie walki dawać, po prostu wpadać i pełen ogień, no więc to, żeby zaspokajać kibiców, ja żebym zaspokoił sam siebie po prostu i swoje ambicje, bo tak jak mówiłem, ja mogę przegrać, ale jak wyjdę cały rozwalony, przeciwnik to samo, po prostu krew się będzie sikała, prawda, kibice będą szaleli, to mnie taka przegrana nawet by nie ruszyła, no ja bym był zadowolony po prostu z samej walki.
Rozumiem, że oglądałeś ostatnią walkę Tony'ego Fergusona z Justinem Gaethje.
Jasne, pewnie oglądałem i takie samo miałem założenie na swoją walkę, ponieważ Czarek był wyższy, miał dłuższy zasięg ramion i dlatego naprawdę ja cały czas sobie powtarzałem w głowie Gaethje, Gaethje, bij z kontry, bij z kontry, bo ja się podpalam, no jak było widać na walce, jak dostałem haja, ja od razu chciałem ruszyć w niego, no właśnie z pełnym ogniem, co popełniłem błąd, <laughs> gdzie on to wykorzystał, a jeszcze byłem lekko taki przytłumiony, bo nie powiem, no weszło te kopnięcie profesjonalnie, no miałem ręce w dole, dostałem kopa na głowę i po prostu no, nie spodziewałem się tego naprawdę. Ale byłem lekko przytłumiony, no i wykorzystał okazję zajebiście, no bo momentalnie, mówię, to zapiął, ja nawet nie wiedziałem, kiedy on to zapiął i no i wyszło jak wyszło, no niestety. <laughs> No ale już się pozbierałem, parę dni po walce przestałem płakać i no i biorę się mocno do treningów i zaczynam robić parter. Obiecałem sobie wszystkim, nawet na Instagramie to powiedziałem, że naprawdę tym razem Przede wszystkim też wotore dało mi dużą szansę, ja im strasznie za to dziękuję, bo mówię, odpalili znowu to we mnie, że mi się chce trenować, że mi się chce zapieprzać, że mi się chce bić, bo naprawdę już miałem rzucić ten sport, no nie chciało mi się za te pieniądze, ja sobie lubię sam dla siebie trenować, lubię się potrzaskać, bo sparingi to na przykład uwielbiam i no i chciałem w taki sposób robić, ale weszły na walki na gołe pięści, wiedziałem, że ja nie mogę odpuścić tej okazji, a wotore no to mi dało taką szansę, że no nie powiem, też mocnych przeciwników <laughs> miałem, nie oszukujmy się, Marek Samociuk, no to wygrał turniej pierwszy, teraz tak samo i wygrał z tym Denisem, który tam był, nie wiem, tak mega popularny, wszyscy myśleli, że on wygra następną galę, on miał pierwszą wygrać, a w sumie to nic nie pokazał. A ten, no i Czarek Oleksiejczuk, no to nazwisko samo w sobie, no więc fajnie, no ale mówię, też od razu z grubej rury poszło, więc też może też nie byłem na to przygotowany z moim niesportowym trybem życia, jak to, tak to nazwę, <laughs> kto wie o co chodzi, to wie o co chodzi, ale mówię, no teraz na pewno, no, teraz już jeżeli dostanę szansę, a jest taka możliwość we wrześniu, to po prostu powiedziałem. I nawet troszkę z robotą ograniczę, no bo ja mam swój gabinet, ja i bramki obstawiam, sam stoję na bramkach. No mam trochę roboty, naprawdę mam, ale stwierdziłem, że teraz, jeżeli dadzą mi tą szansę, no naprawdę rzucam praktycznie wszystko i zajmuję się tylko treningami. Tylko treningami, koniec z różnymi dziwnymi, głupimi rzeczami weekendowymi i naprawdę, naprawdę biorę się za siebie, żeby po prostu tego nie stracić, bo bym pluł sobie w gębę do końca życia, no, że mam, wreszcie robię to, co lubię i bym to stracił, więc powiedziałem, że nie, tym razem nie.
Czyli rozumiem, że możemy ciebie oczekiwać na turnieju Lethwei i wyrażasz chęć walczenia na kolejnej gali wotore i jeżeli podejmie przeciwnik wyzwanie, też na Fame MMA.
Ja od razu też bardzo chętnie. A mówię, a najbardziej to tego Arka, bo mnie tak śmieszyła ta jego wypowiedź. Ja nie powiem, ja nie mam nic do niego, bo ja widziałem, jest normalny, w porządku gościu, my się na fejmie poznaliśmy. No tylko kurde, jest taki pewny siebie, że mówię, a jeszcze te słowa jego, że tych 120-kilowych ochroniarzy rozwala tutaj, chodzi na imprezy, no nie, no jestem przekonany, że na pewno ciężko by było, więc chciałbym się przekonać, czy rozwali 75-kilogramowego ochroniarza, prawda? Więc jeżeli by zaczął od tego, jeżeli by rozwalił, okej, jestem godny uznać tego, że miałby szansę wtedy ze 120-kilowym ochroniarzem, no ale mówię, no nie wydaje mi się po prostu, więc jeżeli chciałby to sprawdzić, zapraszam. Bardzo jestem chętny.
Dziękuję ci bardzo za wywiad, Damian. Osobiście mam nadzieję, że któryś z swoich przeciwników da ci w końcu tą ringową wojnę.
No super, ja bardzo na to liczę, naprawdę bardzo na to liczę. No ale no najbardziej by mi zależało jednak na Łukaszu Parobcu. To jeżeli właśnie, wiadomo, no też jak mogłoby być, no też mógłby pójść w parter, ale obiecał mi tą walkę stójkową, obiecał fanom na Facebooku i no i tak się tym podjarałem, no że naprawdę no chciałbym się z nim sprawdzić. To jest takim moim teraz głównym celem, że z nim chciałbym. No. A jeszcze mówi, że mnie i Czarka by rozwalił. No jestem przekonany, że no nie jestem przekonany, bo to jest sport, no ale na pewno dałbym z siebie wszystko, żeby do Czarka już nie doszło. Chociaż też jak mówiłem, ja przegrałem walkę z Czarkiem, mieliśmy cichy układ, że kto wygra, decyduje, <laughs> który pierwszy wychodzi z Łukaszem. No Czarek jest ambitnym zawodnikiem, ale ja bym go bardzo chciał poprosić, żeby jednak mi tam dał tą szansę. No bo ponieważ pierwszy miałem się bić z Łukaszem i no i strasznie, strasznie chciałbym to zrobić.
Dobrze, to jeszcze raz dziękuję ci, Damian.
Mhm. Super.
Aleksander Jeziorski, Sporty Walki.org, Damian Majewski.
Ja
Wielkie dzięki.